Jeżeli odwiedziłeś Pałac Topkapy lub inne tureckie muzea, na pewno Twojej uwadze nie umknęły takie specyficzne chodaki na koturnach o różnych wysokościach. Otóż te chodaki były bardzo ważną częścią obuwia w Imperium Osmańskim. Używane były głównie w łaźniach i miały chronić przed mokrą i gorącą podłogą. I mimo że ich główne przeznaczenie było dla łaźni, to czasami też używane były w innych zakładach. Czasami też kobiety nosiły je w ogrodach po to, żeby nie zabłocić sobie obuwia. Te chodaki były niezbędnym elementem i nieważne, czy ktoś mieszkał w małym domu, czy w pałacu. Były różne typy chodaków w zależności od statusu danej osoby oraz od przeznaczenia. Proste chodaki noszono na co dzień, natomiast przy specjalnych okazjach, jak na przykład ceremonia zaślubin panny młodej, wtedy noszono takie bogato zdobione i drogie chodaki. W hamamie na podstawie chodaków można było dużo dowiedzieć się na temat statusu kobiet, dlatego że o ile te chodaki miały zawsze drewnianą podeszwę, to obcasy i wysokość obcasów oraz zdobienia na obcasach mogły dużo powiedzieć na temat statusu kobiet. I szczególnie te bogate kobiety, one często nosiły te chodaki na bardzo wysokich koturnach i te koturny miały nawet powyżej 25 cm. Oczywiście było bardzo trudno w takich chodakach chodzić, więc te kobiety wymagały asysty służących.